Dziewczyna mówi do swojego taty: tato, dostałam wypłatę, to osiem tysięcy. Tata odpowiada: ja też dostałem wypłatę, pięć tysięcy. Najpierw zapłacimy w sklepie, a potem czynsz za mieszkanie. Dziewczyna mówi: to dobrze, tato, dostaliśmy wypłatę na czas i teraz możemy zapłacić wszystko. Chłopak, który stał niedaleko, pyta: dostaliście wynagrodzenie? Ojciec dziewczyny odpowiada: tak, już je dostaliśmy. Chłopak pyta: ile wam zapłacono? Dziewczyna mówi: mi osiem tysięcy, a mojemu tacie pięć tysięcy. Chłopak zaskoczony mówi: to bardzo niska pensja. Ojciec dziewczyny odpowiada: tak, proszę pana. Chłopak pyta: nie opuszczaliście pracy? Nic wam nie potrącono? Dziewczyna mówi: nie, proszę pana, przychodzimy codziennie, nigdy nie opuszczamy. Chłopak mówi: dobrze, za chwilę wezwę was do mojego biura. Przyjdźcie. Tata pyta: stało się coś? Popełniliśmy jakiś błąd? Chłopak odpowiada: nie, niczego nie zrobiliście źle. Chcę tylko coś sprawdzić. I dopóki nie powiem, nie idźcie do domu. Wchodzi do biura. Przychodzi pracownik i pyta: wzywał mnie pan? Szef pyta: wypłaciłeś wszystkie pensje? On odpowiada: tak, proszę pana. Szef pyta: jaka jest pensja sprzątaczy i strażnika? On odpowiada: sprzątacze dostają dwadzieścia tysięcy, a strażnik trzydzieści tysięcy, a strażnik dwadzieścia pięć tysięcy. Szef pyta: wypłaciłeś im pełną kwotę? On odpowiada: tak, proszę pana. Szef mówi: wprowadź ich. Dziewczyna i jej tata wchodzą. Szef pyta: powiedzcie, ile wynosi wasza pensja? Dziewczyna mówi: moja to osiem tysięcy, a taty pięć tysięcy. Szef zdumiony pyta: jeśli wasza pensja powinna wynosić dwadzieścia tysięcy i dwadzieścia pięć tysięcy, to dlaczego dałeś im mniej? Pracownik zdenerwowany mówi: panie, oni byli mi winni pieniądze, pożyczyli ode mnie. Następnie mówi im: po co tu przyszliście? Wyjdźcie, rozmawiam z szefem. Szef zdenerwowany mówi: a więc chcesz, żeby wyszli, żebyś mógł wymyślić wymówkę? Nie, nigdzie nie pójdą, wszystko będzie omawiane przy nich. Dziewczyna mówi: kiedy niby pożyczaliśmy? Nigdy. Pracownik mówi: panie kłamią, są chciwi, chcą więcej pieniędzy. Szef mówi: to oni kłamią? Pokaż więc transakcję wypłat. On odpowiada: panie, nie ma transakcji, płacę im gotówką. Szef mówi stanowczo: dlaczego gotówką, skoro wszystkim wynagrodzenie przelewa się na konto? Aha, już rozumiem. Dzięki temu mogłeś zatrzymać część ich pieniędzy. Pracownik mówi: panie, nie dali mi numerów kont. Ojciec mówi: nie, proszę pana, daliśmy mu numer, ale mówił, że konto ma problemy, więc wypłacał w gotówce. Szef oburzony mówi: wstyd, zarabiasz siedemdziesiąt tysięcy, a mimo to okradasz tych, którzy ledwo dostają dwadzieścia tysięcy do dwudziestu pięciu tysięcy. Oni pracują cztery razy ciężej niż ty, a ty zabierasz im to, co do nich należy. Pracownik płacząc mówi: przepraszam panie, popełniłem błąd. Szef odpowiada: przepraszasz za co? Za kradzież czy za próbę oszukania mnie? Nie wybaczę ci. Dzisiaj zwrócisz każdy grosz, który im zabrałeś, albo wezwę policję. Pracownik mówi: nie, proszę pana, wszystko zwrócę. Szef mówi: ludzie tacy jak ty nie są godni zaufania. Kto kradnie biednym, może zrobić wszystko przeciw firmie. Oddaj pieniądze i nie chcę cię tu więcej widzieć. Pracownik odchodzi. Szef mówi do dziewczyny i jej taty: nie martwcie się, otrzymacie wszystko, co wam ukradł i od dziś nikt nie zabierze nikomu jego praw w tej firmie. Dziewczyna i jej tata mówią: dziękujemy, panie. Szef odpowiada: możecie iść. Bogactwo zbudowane kosztem cudzych praw nigdy nie przynosi spokoju, ale oddanie komuś jego prawa czyni człowieka naprawdę człowiekiem. Jeśli też się z tym zgadzacie, zostawcie swoją opinię w komentarzach.